Szanowni Państwo, serdecznie witam mieszkańców Złotej i okolic. No niezbyt licznie przybyli, ale najbardziej zainteresowani i ci, którzy przekażą dalej, to są. Szanowni Państwo, yy, przyszedł ten piękny czas, że na terenie naszej gminy większość gospodarstw domowych, można powiedzieć, że prawie wszystkie gospodarstwa domowe mogą przyłączyć się do światłowodowej sieci internetowej. A więc jest to wielki postęp, dwudziesty pierwszy wiek i dostarczamy dzięki firmie, która zgłosiła się na mój apel, na moje zabiegi, firma, firma Nexera rozpracowała sieć y, internetową, sieć światłowodową na terenie gminy. Witam serdecznie przedstawicieli y, Nexery, proszę się przedstawić.
Dzień dobry, Paweł Mościcki.
I również na dzisiejszym spotkaniu mamy czterech operatorów, którzy chcą przedstawić swoje oferty dla odbiorców. I kolejno mamy Orange, Plus, Play, a T-Mobile nie dojechał, ale jest duchem z nami. Ulotki zostawił, także bardzo proszę zapoznać się z ofertą poszczególnych, a teraz ja oddaję głos przedstawicielowi Nexery. Dziękuję.
Witamy Państwa bardzo serdecznie. Tak jak powiedział Pan wójt, oddaliśmy w Państwa gminie i w Państwa miejscowości nowy zasięg światłowodowy, nasz multiświatłowód. To znaczy, że na jednym kablu macie Państwo akurat na tym terenie do wybór trzynastu operatorów. Dzisiaj z nami jest, są trzech przedstawicieli tych operatorów, aczkolwiek mamy tutaj też ulotkę z kontaktami do innych. Możecie sobie Państwo tę ulotkę wziąć, zadzwonić, zapoznać się z ofertą. Na terenie miejscowości Złota ponad dwieście gospodarstw domowych ma możliwość podłączenia się do sieci światłowodowej Nexery. Na chwilę obecną skorzystało z tej możliwości ponad sześćdziesiąt gospodarstw domowych. Liczymy, że po dzisiejszym spotkaniu, po tym, po, po tej frekwencji tutaj, że coś się zmieni, po tym jak Państwo przekażecie tę informację sąsiadom, że będzie ich więcej. Wiemy też od, od operatorów, że oni będą cały czas tutaj w terenie działać. My też zachęcamy do kontaktu, żebyście Państwo do każdego z nich podeszli, zapoznali się z ofertą. Te oferty też prosimy, żebyście gdzieś dalej przekazywali. Nexera, tak słowa o firmie, buduje w czterech regionach Polski. Oprócz województwa świętokrzyskiego budujemy w łódzkim, kujawsko-pomorskim i warmińsko-mazurskim. W tym momencie docieramy już do ponad sześciuset tysięcy gospodarstw domowych.
Idziemy dalej, nie zatrzymujemy się. Tak jak pan wójt powiedział, dzięki, dzięki współpracy pana wójta, Urzędu Gminy mogliśmy tutaj rozbudować tę sieć. Mamy nadzieję, że będziecie państwo z niej korzystać, żeby ona tak nie, nie leżała odłogiem. Na pewno na światłowodzie się nie zawiedziecie. Jest to technologia w tym momencie najbardziej stabilna, technologia najszybszego internetu. Nexera usług nie sprzedaje, Nexera reklamuje swoich partnerów, tak więc jeszcze raz zapraszamy do stoisk naszych operatorów. Możecie Państwo tutaj brać od nich te oferty, rozmawiać z nimi, podpisywać zamówienia i umowy. Tak więc jeszcze raz bardzo dziękujemy za zaproszenie i nie będziemy tu ostatni raz, panie wójcie. Zapraszamy do, do, do stolików operatorów. Można rozmawiać, można zbierać oferty i zamówienia.
Starania nasze rozpoczęły się dawno, bo rządowy program przyprowadzenia internetu światłowodowego do szkół został zrealizowany dużo wcześniej. A więc ci mieszkańcy, którzy mieszkali przy linii który, prowadzącej do szkół, mogli korzystać z szerokopasmowego internetu, natomiast pozostali tej możliwości nie mieli. W związku z tym czyniłem różne starania do różnych operatorów, zwracałem się, no i pewnego dnia znalazła się firma o nazwie Nexera, która właśnie podjęła się rozprowadzenia internetu światłowodowego po naszej gminie. Cieszę się bardzo z tego, że akurat no prawie całe terytorium gminy zostało pokryte światłowodami i każde gospodarstwo domowe ma możliwość przyłączenia się. Wiadomo, że w dwudziestym pierwszym wieku już sama Neostrada ze swoją wydajnością nie wystarcza, oczywiście nie wszystkim, ale tym, którzy pracują zdalnie, którzy robią zaawansowane rzeczy, jest ten internet taki potrzebny. Przykro tylko, że nie zostały objęte dwie miejscowości położone oddalone nieco od centrum gminy, Kostrzeszyn i Wola Chroberska. Mieszkańcy składali do nas taką petycję, myśmy to przesłali do Nexery.
Korzystając z zaproszenia wójta gminy Złota, pana Tadeusza Sułka, jako Nexera zorganizowaliśmy dzisiaj spotkania z mieszkańcami gminy Złota w dwóch miejscowościach, w Chrobrzu i właśnie w Złotej. My te spotkania nazywamy Dniami Światłowodu. Na tych spotkaniach zapraszamy, na te, na te spotkania zapraszamy mieszkańców gminy, Żeby mogli zadać wszystkie interesujące ich pytania odnośnie nowo wybudowanego zasięgu tutaj na terenie gminy Złota, bo ponad sześćset gospodarstw domowych ma, będzie miało możliwość podłączenia się do sieci światłowodowej Nexery na naszym multiświatłowodzie. I właśnie dzisiaj będą mogli przyjść, dowiedzieć się wszystkiego, czego chcą, a także spotkać się z operatorami, którzy świadczą usługi na naszej sieci, sieci światłowodowej Nexery. Razem z nami są przedstawiciele firmy T-Mobile, Plus, Orange i Play. Mieszkańcy przychodzą, pytają o oferty, składają zamówienia, zostawiają kontakty do siebie, bo podpiszą umowy za, za jakiś czas. Tak więc bardzo dobre spotkania, bardzo dobry pomysł ze strony gminy, żeby takie spotkania zorganizować. Raz jeszcze dziękujemy panu wójtowi, urzędnikom, którzy nam umożliwili takie spotkanie i udostępnili salę. Wszystkich mieszkańców gminy Złota, ale też także gmin okolicznych zachęcamy do zapoznania się z ofertą, do korzystania z naszego multiświatłowodu, multiświatłowodu Nexery. Żeby sprawdzić, czy jesteśmy w zasięgu, wystarczy wejść na stronę w w w kropka nexera kropka p l, tam jest taka mapka, wpisać swój adres, zobaczyć, czy jesteśmy w zasięgu, wybrać interesującego nas operatora, jego ofertę, zadzwonić i złożyć zamówienie. Zachęcamy, naprawdę warto. Tak jak powiedział pan wójt, Nexera przynosi do gminy Złota dwudziesty pierwszy wiek. Dzisiaj internet jest podstawą. My się cieszymy, że możemy to dobrodziejstwo tutaj w tej gminie dla państwa wszystkich tworzyć. Jeszcze raz zachęcamy mieszkańców gminy Złota, mieszkańców okolicznych gmin, tych, którzy tutaj nas słuchają, odwiedzają, żeby korzystali, żeby się podłączali do sieci światłowodowej Nexery, bo to naprawdę będzie ułatwiało państwu życie, nie tylko zawodowe, ale także prywatne, bo światłowód to jest gwarancja niezawodnego internetu, bez żadnych zakłóceń, który dzisiaj wykorzystujemy i do rozrywki, i, i do pracy zawodowej, i do bieżącego funkcjonowania na co dzień. Raz jeszcze bardzo dziękujemy gminie Złota, panu wójtowi Tadeuszowi Sułkowi za to spotkanie, a wszystkich państwa zachęcamy do podłączania się do sieci światłowodowej Nexery.